Jubileusze są również okazją do podziękowań tym, którzy swoją pracą, zaangażowaniem przyczyniają się do szybkiego i dynamicznego rozwoju naszej małej ojczyzny, powiatu garwolińskiego. Wśród wielu osób aktywnie uczestniczących w życiu powiatu są między innymi kombatanci, komendanci, inspektorzy inspekcji i straży, dyrektorzy jednostek podległych powiatowi, stowarzyszenia, organizacje pozarządowe. Na scenę zapraszam pana Dariusza Sadkowskiego, pana Marka Jończaka, pana Waldemara Zarębę, pana Janusza Krawczyka, pana Mariana Cabaja, pana Edmunda Żurawka, pana Zbigniewa Marciniuka, przedstawiciela Stowarzyszenia Rozwoju Miast i Gmin Powiatu Garwolińskiego, pana Krzysztofa Tomaszka, prezesa Lokalnej Grupy Działania Forum Powiatu Garwolińskiego, panią Renatę Liszewską, przedstawiciela Polskiego Czerwonego Krzyża Oddział w Garwolinie oraz pana Stefana Gorę, prezesa Zarządu Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych R P w Garwolinie.